Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Serdecznie witamy wszystkich Państwa w kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Porozmawiajmy o wierze. Chcemy dzisiaj zatrzymać się nad tekstami, które Kościół Święty przygotował na uroczystość Objawienia Pańskiego, bo to ta uroczystość jest jakby w centrum tego, co w tej chwili przeżywamy właśnie w Kościele. Objawienie Pańskie to dla nas znak, bo Chrystus, otrzymując te wspaniałe dary z rąk magów, pokazuje nam również naszą godność i królewską, i kapłańską, i prorocką, bo w jakimś sensie te symbole czy te dary pokazują właśnie tą przyszłość, która ma spotkać Mesjasza, czyli jego przeznaczenie. I na ten temat będą rozmawiać
Anna Harmata.
Ksiądz Maciej Galle.
i Roman Harmata. Wypełnia się proroctwo Izajasza. Świeć, Jeruzalem, powstań, przyszło Twe światło i chwała Pańska rozbłyska nad Tobą. Bo oto ciemność okrywa ziemię i gęsty mrok spowija ludy, a ponad Tobą jaśnieje Pan i Jego chwała jawi się nad Tobą. I pójdą narody do Twojego światła, królowie, do blasku Twego wschodu. I oto widzimy, wypełnia się to proroctwo. Przychodzą królowie, przychodzą i przynoszą dary. Znak, że teraz objawienie dotyczy wszystkich.
Przychodzą do Boga dokładnie, który postępuje dokładnie odwrotnie do tego, jak postępują ludzie, nie? Bo oni coraz bardziej gdzieś uciekają od siebie nawzajem, ukrywają się przed jakimiś nawet słusznymi pragnieniami bliźnich, nie chcą spojrzeć się ze wzrokiem bliźniego w potrzebie, prawda? Uciekają od drugiego, izolują się. Często widać ten obraz. Nas, w naszym współczesnym świecie również. A Pan Bóg dokładnie odwrotnie. Wychodzi, bezbronny, nagi, idzie do wszystkich bez wyjątku i jak pisze święty Paweł, już współuczestnikami obietnicy w Chrystusie przez Jego Ewangelię są wszyscy, prawda? Już nawet poganie. Czyli nie tylko naród wybrany. Bóg, który się nam objawia i Bóg, który się nam daje i Bóg, który o sobie opowiada w Jezusie Chrystusie. Piękną opowieść. Mówi nam, kim tak naprawdę jest. Wróćmy jeszcze, tak sobie myślę, bo my często jakiś taki obraz mamy w głowie tych mędrców, prawda, którzy to są królami, szczególnie spopularyzowanymi przez nasze tradycyjne polskie jasełka. Jakoś proszę mnie tu źle nie odebrać, nie mam nic do polskich jasełek, ale wolałbym jednak, żebyśmy zwracali się bardziej do Słowa Bożego, aniżeli do opowieści o Słowie, bo te jasełka często to są takie wymyślone rzeczy, prawda, sielankowe, prawda, i które jakoś tak nie do końca oddają to, co mówi Słowo. Warto, myślę, bardziej iść do Słowa, aniżeli tylko bazować na przeżywaniu świąt Bożego Narodzenia na jasełkach i emocjach z nimi związanych, szczególnie jeżeli występują tam nasze dzieci. Mówi się nam o królach. No nigdzie tutaj za bardzo nie ma mowy o jakimkolwiek królu.
Natomiast jest mowa o magach, o mędrcach, o ludziach, powiedzielibyśmy, nauki dzisiaj, prawda? Ludziach, którzy szkiełkiem i okiem próbują rozkminić rzeczywistość, w której żyją. Są to naukowcy, którzy studiują gwiazdy, studiują niebo i jakoś im się tak to wszystko układa, to pragnienie wiedzy, którą zdobyli, ponagla ich do tego, że w ich obliczeniach i w tym wszystkim ułożyło im się, że tam rzeczywiście dojdzie do jakiegoś spektakularnego, dziejowego wydarzenia. Zabierają wszystko, ryzykują ogromnie wiele, ponieważ jest to podróż potężna, potężna i wyruszają. Znowu nie ma, wyruszają w drogę, nie ma mowy o liczbie. Skąd my wiemy, że oni są Kacper, Melchior i Baltazar, to ja do dzisiaj nie mogę tego zrozumieć. <laughs> Naprawdę nie mogę tego zrozumieć. Nawet zauważcie, że te opisywanie drzwi naszych, prawda? Które tradycyjnie kredą będziemy mazać K, M, B. Właśnie jakoby od ich imion, ale znowu, jeżeli pójdziemy w łacińskie C, M, B, to Christos, czy tu będzie bardziej Christos Pomazaniec, tu Chrystus, mansionem benedicat, czyli błogosławi temu mieszkaniu, temu domostwu. I podajemy konkretny rok. Więc to takie, mówię, te imiona bardziej chyba w tej naszej polskiej tradycji, ale mogę się tu mylić. Natomiast one są kompletnie nieważne, zauważmy, bo przypuszczam, że nie było ich trzech, nie przetrwaliby trudów podróży. To było ogromnie trudne logistycznie przedsięwzięcie. Poza tym byli to ludzie wysokiej klasy społecznej, mieli na pewno sługi, które z nimi jechały, trzeba było poić wielbłądy, rozbijać namioty dla kawalkady, choćby żeby stanąć na noc, coś zjeść, rozpalać ognisko, później to wszystko składać. To było naprawdę logistyczne przedsięwzięcie. Tam podróżowało według mnie kilkaset zwierząt, ludzi, nie mówiąc o całym ekwipunku. Ktoś powie, gdzie ty masz na to wszystko dowody? Moi drodzy, w tym roku, jak nigdy przedtem. Zobaczcie, jak Bóg jest niesamowity. Ja nigdy tego nie widziałem. Tyle razy czytam to słowo i do mnie to nie dociera. Co mówi proroctwo Izajasza? Zaleje cię mnogość wielbłądów. Dromadery z Madianu i Efy. Wszyscy oni przybędą z Saby, zaofiarują złoto i kadzidło, nucąc radośnie hymny na cześć Pana. Zaleje cię mnogość wielbłądów. Nie przypuszczam, że mnogość dla Izajasza znaczyło trzy. Mnogość wielbłądów, niezliczona liczba. Nie policzył ich. Ogrom ludu przyszło, który jakby reprezentuje się w tych mędrcach, o których mowa. Ilu ich było, nie wiemy. 3, 5, 50, 100. Nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie to się wydarzyło, to miało miejsce. To jest fakt. Przyszli, się pokłonili. Proroctwo się wypełniło. Przyszli z czego? Z tęsknoty. Musieli mieć determinację. Musieli mieć ogromną determinację serca, umysłu, żeby udowodnić choćby sobie samemu, że nie pomylili się w swoich poszukiwaniach naukowych. Podjęli w tym ogromny trud.
Przekładamy to na realia wiary i pytamy siebie, i przynajmniej ja sam, czy ty to masz? Czy ty, Macieju, to masz? Czy masz tak potężną determinację, tęsknotę i zdecydowanie w sercu, żeby wyruszyć na przygodę życia, która jest przygodą poszukiwania światłości. I to nie jakiejś zwykłej światłości, ale światłości Boga samego.
Ja bym tutaj wszedł jeszcze z takim jednym takim odniesieniem do tego tekstu, bo dla mnie to jest takie też bardzo mocno rzucające się w oczy. Ten fragment. Wtedy zobaczysz i promienieć będziesz, a serce twe zadrży i rozszerzy się, bo do ciebie napłyną bogactwa. Czym są te bogactwa? Tak naprawdę bogactwem jest sam Pan Bóg. Co to znaczy to rozszerzenie serca? Święci mówią, że gdy Pan Bóg zechce nas do czegoś powołać, to nas narodzi na nowo. To, co Jezus mówił do Nikodema. A więc twoje serce się przemieni, będziesz człowiekiem narodzonym na nowo, rozszerzy się na nową perspektywę, na nową wizję. A więc Pan Bóg w jakiś sposób da nam siłę, która będzie płynąć od wewnątrz. To rozszerzenie serca specyficznie mówiła o nim święta Teresa z Avila, że w momencie, gdy Pan Bóg podnosi lustro wody, czyli podnosi poziom łaski, kiedy karmi duszę, to wtedy następuje rozszerzenie serca i człowiek inaczej widzi, inaczej ocenia rzeczywistość, ma lepsze rozeznanie, już nie ze swojej, ale z Bożej perspektywy. I to jest bardzo istotne. Dla wielu z nas może być to znak, żeby ruszyć w innym kierunku, odkryć nowy obszar swojego działania, powołania. Pan Bóg zaprasza nas tutaj do współpracy.
To jest prawda, jak najbardziej. Tak sobie też tu w tym wszystkim myślę, bo mówisz o tym rozszerzeniu serca, rzeczywiście, które dokonuje się za pomocą łaski Bożej, czyli Bożego objawienia, nie?
Mhm.
Znowu wracamy do punktu wyjścia. Bóg się objawia, a z objawieniem przychodzą wszystkie Jego dary. Tylko pytanie, no jakby wracamy do tego, co powiedziałem, czy mamy w sobie, bo to z pustego Salomon nie naleje. To nie jest tak. Pan Bóg przychodzi do wszystkich, ale nie wszyscy tego daru chcą. I to widać też niesamowicie w postawie na przykład Żydów, a w postawie chrześcijan. Paweł o niej pisze właśnie w liście do Efezjan. Żydowska mentalność nie jest mentalnością misyjną. Religia judaistyczna nie jest religią misyjną, taką jak jest chrześcijaństwo. Żydzi nie są zainteresowani, żeby ktokolwiek inny uwierzył tak jak oni. Oni nie ewangelizują. Żyd się rodzi Żydem i umiera Żydem. Jego nie interesuje, żeby goj został Żydem. To jest kompletnie koncept im obcy. Natomiast nie dla chrześcijan. W chrześcijaństwie jest inaczej. Wyznawcy Chrystusa chcą głosić Jego Ewangelię wszystkim ludziom. Sam Pan Jezus, idźcie na cały świat, głoście Ewangelię, prawda? Bez względu na pochodzenie, kraj zamieszkania. Bez względu. No i teraz to jest właśnie to, mi się wydaje dzisiaj też dla nas ogromna wskazówka. Apostołowie byli otwarci na każdego człowieka, ale uwaga, każdego człowieka dobrej woli, który chciał usłyszeć prawdę i chciał tę prawdę do swojego serca przyjąć.
I to jest tak ze wszystkim. Wydaje mi się nawet z tymi ostatnimi ruchami i w Watykanie Ojca Świętego i tak dalej. To jest przesłanie do ludzi dobrej woli. Jak zawsze. Owszem, do wszystkich, ale przyjmą je ludzie dobrej woli, którzy chcą zmiany w życiu, którzy chcą wyrwać się z ciemności grzechu i pójść ku światłu łaski, życiu w prawdzie, które może się okazać bolesne, ale niezwykle wyzwalające. Głoszą ludziom dobrej woli. Chwała na wysokości Bogu, mówią aniołowie, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Czyli ci, którzy mają w sobie to, co powiedzieliśmy, tęsknotę, determinację i zdecydowanie, żeby zarzucić życie w mroku grzechu, a wybrać życie łaski, życie w światłości Bożej, która przemienia, promieniuje. No tylko właśnie, tu jest to pytanie dla nas, nie? Takie pytanie zasadnicze, mi się wydaje, ja bym tak to zamknął, nie? Że światłość objawia się, widzimy to w mędrcach, ludziom, którzy prawdziwie jej szukają, którzy są w tym poszukiwaniu zdeterminowani. To tak jak ten kupiec, który perłę znalazł, nie? Drogocenną. Wszystko sprzedał. Cała Ewangelia nam się tu układa, nie? Wszystko sprzedał, byleby tylko tą jedną drogocenną posiąść. A miał naprawdę niezłe skarby. Miał naprawdę niezłe rarytasy w swojej kolekcji. Ale jest gotowy zarzucić. Widzicie, w życiu wiary jest tak, że żeby coś zyskać, trzeba umieć stracić. Nie można mieć wszystkiego. W życiu tak jest i w życiu wiary również. Żeby coś zyskać, to trzeba umieć coś stracić. Nie można jeść ze stołu demonów i ze stołu Eucharystii. Nie można jednocześnie palić Panu Bogu świeczka, diabłu ogarek. Nie da się pogodzić nocy z dniem. To są rzeczywistości, które się wykluczają. Więc trzeba podjąć w życiu decyzję. Albo w prawo, albo w lewo. Albo śmierć, albo życie. Nie ma nic poza tym. I teraz ta kwestia, do której zmierzam, nie, że bardzo dużo, a może i wszystko zależy od naszej postawy. Czy my jesteśmy otwarci na żywego Boga? To jest pierwsza podstawowa sprawa. Czy też jest całkowicie przeciwnie? Zamykamy się w obrazie tego Boga, który sami sobie stworzyliśmy i co za tym idzie, obrazie własnej pobożności, której nam jest wygodnie, myśmy sobie poustawiali wszystko, to działa tak, to tak, te mechanizmy, natomiast ja nie jestem zainteresowany żywym Bogiem, bo on mi może to wszystko popsuć. Rozwalić mój obraz Boga, który ja mam w sercu i w głowie, i pobożności. Co za tym idzie konsekwentnie. Wydaje się, że ten obraz, moi drodzy, śmiem twierdzić, nie jest w stanie zobaczyć światłości świata w tym, co wydaje się po prostu być czymś najmniejszym i jak widzimy to w nowonarodzonym dziecku, czymś najbardziej kruchym. Tak prozaicznym, że w ogóle nie ma na co zwracać uwagę. Czy we mnie jest ta wrażliwość? To jest, mi się wydaje, zasadnicze pytanie dzisiejszej uroczystości Objawienia Pańskiego. I myślę, że modlitwa, która za tym idzie, musi iść w tym kierunku. Żebym ja miał w sobie tę determinację, tę tęsknotę, to zdecydowanie. Tą pasję w poszukiwaniu Boga, w poszukiwaniu światłości świata, która się objawia każdego dnia. To nie jest wydarzenie jednorazowe. Wiara jest aktywnym wydarzeniem. Ona się dzieje tu i teraz.
Ale takim ekstremalnym przykładem człowieka, który nie miał tej dobrej woli, jest Herod, który gdy usłyszał, że mędrcy przychodzą, na dodatek to potwierdza rzeczywiste wydarzenie, że do Heroda przychodzą mędrcy, on ich odsyła, żeby szli do Betlejem, ale co robi kilka dni później? Zabija wszystkie dzieci w wieku do 2 lat. I w ten sposób te niewiniątka, młodziankowie ogłaszają przez swoją śmierć narodzenie Pana Jezusa. Ta wiadomość rozeszła się wszędzie. Także jest to jednocześnie potwierdzenie naukowe, że to miało miejsce, więc nie jest to taka historia bajkowa, że mędrcy przychodzą, królowie, tylko to miało miejsce. A z drugiej strony właśnie odpowiedź Heroda na przyjście Pana Jezusa. Jego serce było zamknięte. I w konsekwencji dopuścił się takiego czynu. I jednocześnie to nam pokazuje, jak konieczne jest nasze otwarcie.
Dokładnie. I zamknięte w czym? W bojaźni i w lęku przed tym, że to dziecko odbierze mu coś. Nie? On nie potrafił stracić. A Pan Jezus uczy czegoś innego, nie? Że jeżeli nie stracimy życia tutaj, nie zyskamy je na życie wieczne. To jest dokładnie ta intuicja. Coś trzeba umieć stracić, żeby zyskać. Zrezygnować z czegoś. Pomyśl, z czego ja, ty mamy dzisiaj zrezygnować, nie?
Ale to nie jest nigdy pójście w ciemno.
No, oczywiście.
To jest zawsze pójście za tym, co Pan Bóg pokazuje, tą wielką wartość, tą perłę. Widzisz cenę tego wszystkiego. I gdy ja to widzę, serce idzie za tym. I z chęcią to zostawia te jakieś moje ciężary, bagaże, czy moje życie, moje widzenie.
Ale jeśli jest we mnie to pragnienie, czyli ta dobra wola, o której mówimy, bo jeśli nie, to tak mówimy, z pustego i Salomon nie naleje, nie?
Tak, ta dobra wola.
Owszem, Pan Bóg umarł na krzyżu za wszystkich, za cały świat, ale nie wszyscy chcą z tego daru skorzystać. To jest najbardziej przykre, nie?
Ja.
I tu jest zadanie dla nas chrześcijan, żeby wszyscy to usłyszeli.
Tak jest. I
I żeby przemienili serca i przyjęli ten dar, bo to jest jedyny dar, który jest im w stanie dać szczęście, którym jest życie wieczne.
To święto jest takim sygnałem.
Większego nie ma.
Czas głosić
Głosić.
I
Głosić.
i przyjąć.
przyjąć, bo to jest...
Siadać na wielbłądy swoje i w drogę. I w drogę, jakiekolwiek te wielbłądy dzisiaj są, czy to motory, Harley'e, prawda, czy inne rowery, czy tam samochody, czy inne środki komunikacji, a może i pieszką. Głosić. Iść i głosić sercem stęsknionym, przepełnionym zdeterminowaniem, zdecydowaniem.
I z drugiej strony są serca otwarte, które chcą słyszeć.
Pewnie. Moglibyśmy tą pieśnią zakończyć. Tyle jest serc, które czekają na Ewangelię. Śpieszmy zatem głosić im, że nowonarodzony to światłość światłości. To Bóg, który się nam objawia, Emanuel, który jest z nami. Zakończmy, moi drodzy, modlitwą kolekty na święto Objawienia Pańskiego. Boże, Ty w dniu dzisiejszym za przewodem gwiazdy objawiłeś jednorodzonego Syna swojego poganom.
Spraw łaskawie, abyśmy poznawszy Cię już przez wiarę, zostali doprowadzeni do oglądania twarzą w twarz blasku Twojego majestatu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Amen. Szczęść Boże wszystkim, niech nam dobry Bóg błogosławi, Ojciec i Syn i Duch Święty.
Szczęść Boże.
Amen.
Amen.